Posłuchajcie. Kilka notatek, które sobie zrobiłem, jak jechałem dzisiaj do was rano. Wstałem. O naszej sytuacji. O tym, że nie będzie lekko i nie jest lekko i w którym miejscu jesteśmy. Ludzie, i powiedzcie mi się, czy się mylę z tych notatek. Ludzie Zachodu, którzy znoszą, ludzie Zachodu, czyli Zachód, czyli jak w ogóle słyszycie Zachód w analizach, to Zachód to zawsze znaczy tak naprawdę Stany Zjednoczone. Ale tu mam na myśli całą cywilizację zachodnią. Ludzie Zachodu, którzy znoszą tyle rzeczy, nie znieśliby tyranii, gdyby tyran nie udawał pokornie, że i ich uważa za zwolenników jego polityki. Godność ludzka, poniżana pod absolutnymi rządami z Zachodu, chwyta się najmniejszej słomki, jaką może pochwycić rozbitek. Ludzkość zgadza się i owszem na to, by ją lekceważono, poniżano, ale nie zgadza się na to, by jej oświadczono prosto z mostu, że się ją lekceważy, że się nią pomiata. Ta ludzkość, zelżona czynami, chroni się w słowach. Kłamstwo jest tak poniżające, że zmuszenie władzy do hipokryzji jest zemstą, która pociesza ofiarę. Nędzne to i ostatnie złudzenie nieszczęścia, które trzeba jednak respektować w obawie, by nie uczynić niewolnika jeszcze bardziej nędznym, a despotę jeszcze bardziej szalonym. W Polin my szukamy Polski. My jesteśmy Polakami, my chcemy żyć Polakami, a tę, tu kolega jak dobrze powiedział, jak jechaliśmy, steatralizowaną formę państwowości, w jakiej my żyjemy. Czyli w Polin. W Polin, jak i na całym Zachodzie, ludzie, bierni widzowie znęcania się nad prawdą, znoszą to w pokorze. Znoszą w pokorze tę gorszącą sytuację, bo kłamstwo despoty, choćby najgrubszymi nićmi szyte, zawsze wydaje się niewolnikowi pochlebstwem. Ileż w tym prawdy. Pamiętajmy, że w Polin, u ludzi niewolnych, u nich całe życie społeczne jest konspiracją przeciwko prawdzie. Jest konspiracją przeciwko prawdzie. My dążymy do prawdy, jesteśmy za prawdą. Chcemy funkcjonować w ramach jasnych reguł, bez obłudy i bez kłamstwa. I oni zapominają o tym, że zabraniając nam czegokolwiek, zapominają o słowach Tukidydesa, że sekretem szczęścia jest wolność, a sekretem wolności jest odwaga. Ci panowie, nawet nie ci z ABW, którzy byli, bo oni są tylko narzędziami.
A ci panowie, którzy ich wysłali tutaj, to oni nienawidzą was i mnie za to, że jesteśmy szczęśliwi i wolni. I przypominamy im o tym, że oni są uciemiężeni i niewolni. I za to nas nienawidzą. Proste? Proste. Ja tu zamknąłem w tym jednym zdaniu całą krytykę posłuch, bo do czego ta władza summa summarum dąży? Robi, jak mówił stary rabin Ben Akiba, wszystko to już było. Oni starają się robić to, co robiła kiedyś policja polityczna, co robiło kiedyś SB. Opresjonują opozycję polityczną, bo to jest terror. To, co oni robią, Gazeta Wyborcza, która kłamie na mój temat, ABW, która zastrasza albo nachodzi organizatorów, CBŚ, Kaczyński i Michnik, ABW i Gazeta Wyborcza robią to, co robiło kiedyś SB. Próbują opresjonować ludzi i zabraniają im stowarzyszenia się poprzez zastraszanie, nękanie, nachodzenie choćby. Jakim prawem, przepraszam bardzo, jaka jest podstawa prawna? Polityczna, merytoryczna? Proszę bardzo, porozmawiajmy na ten temat, czy ja jestem ruską onucą. Poproszę o wezwanie, poproszę o dialog, proszę bardzo, ja jestem otwarty. Chcecie mnie aresztować? Proszę bardzo, nie ma żadnego problemu. Chcecie mnie zatrzymać? Na jakiej podstawie? To są działania nieprawne i to są działania tak naprawdę mające was zastraszyć was, nie mnie. Dobra. Jeszcze parę notatek na dzień dobry z moich porannych a propos tej całej sytuacji. Zanotowałem sobie z książki Uczta, że COVID, covidianizm i banderamok to występny stan ducha. Występny stan ducha. To kondycja umysłowa i duchowa niewolników. Ludzi, którzy połknęli nieprawdę. Uwierzyli w nią. Zauważyliście? Nie chodzą już w masoneczkach do sklepu. Nie mają z tym problemu. Już można, bo można. Mają teraz inny narkotyk w postaci nakazu miłości do Ukrainy i nienawiści, załóżmy, do Rosji. Mają i oni nie mają z tym żadnego problemu. Jadą dalej. Nie będą mieli żadnego dyskomfortu moralnego, psychicznego za miesiąc, jak im przyjdziecie i powiecie, ale to co, ty już nie kochasz Ukraińców? Nie nosisz tej flagi ukraińskiej na swojej profilówce? Nie, nie? Nie, bo oni nie mają, kurczaki tak nie myślą. Kurczaki będą mieli wtedy głowę zajętą czymś innym już. Nową opowieścią. Czymś nowym.
Może to być wielki kryzys, który nam odpalą finansowy jesienią, może to być następna zaraza, jakaś ospa, dżuma małpia, HIV-3, może to być wielki głód, prawda? Wielki hołodomor globalny, no bo między innymi rozkręcenie wojny, III wojny światowej nad Dnieprem temu służy. Gdzie my teraz jesteśmy w ogóle, w którym miejscu znajdujemy się? 2 dni temu jesteśmy świadkami rozpoczęcia III wojny światowej nad Dnieprem. Stany Zjednoczone rozpoczęły wojnę z Chinami i Rosją. Mamy rok 2022. Trzecia wojna światowa na nasze nieszczęście rozpoczęła się za naszymi wschodnimi granicami. Liczyliśmy gdzieś, że może rozpocznie się to wszystko na Dalekim Wschodzie, ale się nie rozpoczęło. Ale Pentagon widocznie podjął decyzję, że Stany Zjednoczone dadzą radę pociągnąć kilka tematów jednocześnie. I administracja prezydenta Joe Bidena podjęła decyzję w zeszłym roku, że nie będą oglądać się na Rosję, nie będą dążyli do tego Stany Zjednoczone, aby przed konfrontacją z Chinami, tu są Stany Zjednoczone, ja jestem Rosją, tam Chiny, to jak ja pójdę na Chiny, no to trzeba się dogadać z Rosją, bo będę miał ją za swoimi plecami. Tak byłoby mądrze ułożyć się w taki, a nie inny sposób, ale obecne elity rządzące stwierdziły, że to im się nie opłaca, że są tak pyszni i zarozumiali w Waszyngtonie, że postanowili najwidoczniej, że nie będą respektować podmiotowości ani stref wpływów rosyjskich. I zamiast próbować, tak jak część elit amerykańskich by chciała, nie tylko Kissinger, ale też inni ważni tam ludzie, dogadać się z Rosją, żeby mieć ją po swojej stronie, mieć ją przynajmniej na pozycji neutralnej przychylności, kiedy Ameryka ruszy na Chiny, to postanowili się skonfrontować i z tym, i z tym. I z Rosją, i z Chinami. Stany Zjednoczone wzięły sobie,
Ale tylko pytanie, dlaczego Chiny teraz pomagają Rosji?
pomagają, tylko robią to, nie eksponują się z tym. Nie chcą popełnić, to za chwilę o tym powiem. I Stany Zjednoczone, głos Kissingera, który słyszeliście niedawno, że trzeba się dogadać się z Rosją, że Ukraina musi uznać status quo, że musi pogodzić się z pewnymi stratami. I głos Franciszka, to też podobnej globalistycznej loży, której korzenie są w Stanach Zjednoczonych, zaniepokojonej tym, głos Kissingera w ogóle i tych środowisk, nie tylko Kissingera. Ja nie chciałbym jakby przewartościowywać wagi jego oświadczenia. Znacie, Kissinger powiedział o Ukrainie, że powinna jakby pogodzić się z pewnymi stratami, dogadać się z Rosją i tak dalej, i tak dalej. To głos Kissingera jest głosem patriotów amerykańskich, którzy są zaniepokojeni tym, bo są świadomi, że strategia obrana przez Joe Bidena, aby ruszyć samodzielnie przeciwko Rosji i Chinom, jest błędem. Jest błędem. To oni wyrażają, bo w elitach amerykańskich cały czas trwała debata. Bo wiecie, tam są poważni ludzie. Oni nie pójdą na wojnę, zanim nie wezmą wszystkiego za i przeciw, jeżeli chodzi o los imperium, o los Ameryki. To nie jest władza polska. To są ludzie, którzy wiedzą, że tu chodzi o grę, o władztwo nad światem. Czy z tej gry wyłoni się koncert mocarstw, czy wyłoni się hegemon. Czy to będzie hegemon amerykański, czy rosyjski, tego jeszcze nie wiemy. Czy amerykański, czy chiński, tego nie wiemy. Na pewno w tej całej układance ważne jest tutaj są trzy podmioty. Jedyne państwa prawdziwie samodzielne, czyli Ameryka, Chiny i Rosja. I na nasze nieszczęście w Pentagonie postanowili rzucić wyzwanie najpierw Rosji i spróbować ją rzucić na kolana na odcinku ukraińskim. Co też już próbowano w roku 2004, 2005, 2013, 14, 15, pierwszy, drugi Majdan i tak dalej, i tak dalej. I konfrontacja, kurs konfrontacyjny, bo nad Dnieprem trwa wojna amerykańsko-rosyjska. Ona jest też dziwna pod wieloma względami, bo dziwna jest dlatego, to nie dlatego, że tam aktorzy się myślę, że nie tyle, że aktorzy między sobą dogadali się, że tutaj gojom sprzedajemy wizję wojenną, a cały czas robimy interesy, bo to też, ale dlatego, że oni za bardzo nie chcą już wybudzać ludzi, że trwa wojna światowa, bo doszłoby do kryzysów finansowych, do poważnych od razu, poważnych strat dla rynku amerykańskiego. Ale zdecydowanie Ameryka stwierdziła, że przez wiele lat wypróbowywała cierpliwość Rosji, przekraczając wszelkie czerwone linie, jeśli chodzi o instalację NATO i zbliżanie się wojsk NATO do granic Rosji, że specjalnie doprowadziła do takiej sytuacji, że Rosja musiała w końcu stanąć zbrojnie w obronie własnych interesów, bo wszelkie czerwone linie, a czerwoną linią jedną z była Ukraina, zostały przez Stany Zjednoczone przekroczone. I trwa teraz trzecia wojna światowa. Rozpoczęła się nad Dnieprem. 2 dni temu W Singapurze spotkał się szefostwo armii chińskiej, właściwie także minister obrony narodowej Chin z sekretarzem obrony. W Singapurze się spotkali. Chińczycy, jak wiecie, 2 dni temu powiedzieli twardo, czyli to musi być na ostro. Chińczycy muszą widzieć, że Amerykanie eskalują z Tajwanem i wizyta Joe Bidena niedawna na Dalekim Wschodzie, wizyta w Japonii, wizyta w Korei Południowej i jego oświadczenia o budowie nowych tam ram współpracy poszczególnych krajów na Dalekim Wschodzie wskazuje, że Amerykanie, oczywiście oni nie odpuszczą. Nieważne, czy rządzi Trump, czy rządził Obama, czy teraz rządzi Biden. Konsensus w elitach amerykańskich jest w ogóle trwały i mocny. Idziemy na wojnę z Chinami, bo Chiny nam zagrażają. I najwyraźniej, na mój rozum, w Waszyngtonie podjęto decyzję, że już, o czym pisałem w Aionie już 7 czy 8 lat temu, to wszyscy to widzieli, co się dzieje na Dalekim Wschodzie, co się dzieje na Ukraina cała, polecam moją książkę ostatnią Kraina U. Macie tam całą Ukrainę dokładnie opisaną. I najwyraźniej w Waszyngtonie podjęto decyzję, że już nie ma na co czekać. Że każdy rok, jeżeli będziemy przedłużali decyzję o pójściu na wojnę z Chinami, to będziemy stratni. Że kiedy zdecydujemy się za 3 czy 4 lata na konfrontację, proszę mi nie przerywać.
A z tego powodu Trump nie wygrał tych wyborów? Czy on był taki kandydat sukcesu?
Nie przerywamy, jak ja gadam, bo to mi przeszkadza bardzo. Ja mam cały konstrukt wypowiedzi i później jak będzie pan chciał zadać pytanie, to zadamy. To szkoda gadać w ogóle. I oni stwierdzili, że są prawdopodobnie w takiej samej sytuacji, w jakiej był Hitler w latach 37-38, który zdecydował się na konfrontację przeciwko Anglii i przeciwko Ameryce, dlatego że widział, że to był jeszcze moment, kiedy mógł to zrobić. Bo wiedział, że Anglia już się zaczęła zbroić, Francja już się zaczęła zbroić i jeżeli da się zagadać Hitler Anglikom w roku 38, 39, 39, pisze o tym w swoich książkach, to kiedy w 40 roku on by wszedł w wojnę, to już by nie miał szans z Zachodem. Więc podjął, myślę, że w takiej samej sytuacji są Amerykanie. I dla mnie, ja czekałem w ogóle tylko, kiedy oni zaczną akcję wokół Tajwanu. Rozumiecie? Będę pokazywał, tu jest, będę pokazywał względem was. Tu jest Ameryka, tu jest Rosja, tu są Chiny. To odpalam, Ameryka odpala, już odpaliła Dniepr, żeby zająć głowę i wysiłek Rosji. Rosja zgrabnie, ja wiem, że w mediach się wkłada głową do głów ludziom całkowitą brednię, bo ta wojna to jest wojną dezinformacji i kłamstwa. Rosja naprawdę zgrabnie prowadzi tę swoją wojnę i dopnie swoich celów strategicznych. Bo jeżeli nie dopnie, bo musi dopiąć, bo jeżeli tego nie zrobi, to upadnie. A jest silna militarnie. Jest silna militarnie. Oni odrobili swoją pracę domową.
I Amerykanie odpalą temat Rosji, już odpalili na Ukrainie i trzeba także zająć głowę Chinom. To zrozumiałe, to normalne, ja bym też tak zrobił. I dlatego minister obrony narodowej, szef sztabu powiedział 2 dni temu Austinowi, sekretarzowi obrony, że jeżeli wy to zrobicie, to my ruszymy w ogóle z całą potęgą i was zniszczymy. Czyli jasno powiedzieli, że jesteśmy gotowi na konfrontację.
Ale jaki minister obrony?
Słucham?
Pan powiedział minister obrony, ale nie powiedział pan czyjego kraju.
Chin. Chińczycy powiedzieli to Amerykanom. Więc widać wyraźnie, że Pekin po pierwsze wie, cały świat w ogóle wie, co się święci. Wszyscy wiedzą. Pojedźcie sobie do Nowej Zelandii. Kolega pracuje z Hindusami w Warszawie. A ci Hindusi wszystko dobrze kumają. Oni gadają tak jak my, normalnie, językiem geopolityki. Oni rozumieją, o co chodzi. Z Rosją, z Ameryką, z Chinami. To wszystko widać. Chodzi po prostu o podział świata, o nową wojnę światową.
No to jest prawda.
O nową wojnę światową. Kto z niej wyjdzie zwycięsko? Nie wiemy. Zauważmy tylko, że każdy z bandytów z Rady Bezpieczeństwa rozpoczął ten rok od solennych zapewnień. 3 stycznia wspólne oświadczenie państw należących do Rady Bezpieczeństwa, że z 3 stycznia tego roku, że my wszyscy deklarujemy, Stany Zjednoczone, Chiny, tam Francja, Rosja, Wielka Brytania, że nie będziemy używali broni jądrowej. Że wojna jądrowa nie doprowadzi do zwycięstwa żadnej ze stron i tak dalej, i tak dalej. I później w tym roku wiele stron mówiło, że wojna nuklearna to jest B. Nie ma zwycięzców. To jak my słyszymy tego typu deklaracje, to nam się powinny włączyć czerwone lampki, bo brane są wszystkie opcje pod uwagę. Dlaczego? No bo chodzi o władztwo nad światem i o mocarstwo. Ameryka jest w dużym problemie. Ma duży problem. Dlatego, że systemowo, strukturalnie, politycznie, społecznie następuje tam potężna erozja. Rozpada się to wszystko. Postbolszewia, neobolszewia, liberalizm, postnowoczesność, komuna doprowadziła do degradacji społecznej w wysokim stopniu tego kraju, do olbrzymich podziałów w społeczeństwie. Widzieliśmy to wyraźnie podczas kampanii ostatniej Trump-Biden. Akcje, próby rewolucji po słynnej śmierci świętego George'a Floyda. Kto pamięta dzisiaj o George'u Floydzie? Wszystkie Julki zostały tylko ze sflaczałym George'em Floydem w buzi i już nic nie pamiętają, że to było coś takiego, że nowe treści. Rozumiecie to? George Floyd zrobili, pamiętacie całowanie czarnych po nogach, po butach? To właśnie to jest właśnie to upadlanie resztek cywilizacji amerykańskiej, tego kraju, Tego kraju wewnętrznie jest skorumpowany moralnie, nastąpiły takie podziały, zwłaszcza po przewalonych wyborach, ewidentnych przewalonych wyborach prezydenckich w roku 2020. Joe Biden jest uzurpatorem na tronie. Ja, wróg Trumpa, człowiek, który go od samego początku krytykował, jestem uczciwy intelektualnie. I mówię, Trump wygrał wybory, tylko zostało to wszystko przewalone na urnach. Dosypywali chłopcy głosów do urny, a wykorzystywali bajeczkę o głosowaniu korespondencyjnym. Głosowaniu korespondencyjnym. Ci, którzy na tej sali myślą, że wybory, uczestnictwo w wyborach, tworzenie w ogóle ciał politycznych i później wchodzenie w ten system coś da, to jesteście w grubym błędzie, bo nie zostaniecie dopuszczeni do systemu. System was wydyma, wypluje i powie do was, patrzcie, jakie szury i ekstremy. Nie bawcie się w to, szkoda czasu. Mówię zresztą o tym od lat. Mówię o tym od lat. Polityka i polityczność jest czymś bardzo interesującym. Ja jestem pisarzem politycznym. Na polityce trzeba się rozeznawać. Trzeba się umieć. Nie można być frajerem. Trzeba rozumieć. Polacy nie rozumieją wszyscy w większości. Są naiwnymi dziećmi. Dadzą się łatwo manipulować. Ci, którzy są poszukujący, to zauważyliście, z biegiem lat napotykały ich liczne, bolesne rozczarowania. Samoobrona, LPR, ZChN. Paweł Kukiz. Kto wierzył w Pawła Kukiza na tej sali? Śmiało? No właśnie. Kiedy pisałem o nim w Bajonie, zanim jeszcze wszedł do parlamentu. Kukiz. Że to jest wydmuszka WSI. Że jeszcze zanim wszedł ten gad, zanim wszedł do parlamentu, pisałem, że on skończy w PSL-u lub w PiSie. To pluto na mnie, mówię, nie no, trzeba dać Pawłowi szansę. Kto miał rację, oni czy ja? Kiedy mówiłem i pisałem o konfabulacji i tak dalej, i tak dalej. Więc następne, Paweł Kukiz, konfabulacja, jakieś ruchy narodowe. To normalne, że ludzi i ludzie zderzają się z bolesnym rozczarowaniem. Boli ich potem odbyt, ale mówią do siebie, następnym razem nie dam się zrobić. Następnym razem będę wiedział, że już ten on naprawi. Okej, dobra, to jest wasza sprawa, nie moja. Ja w takich błędów nie popełniam. Możecie to robić. Tutaj dotykamy istoty rzeczy. To jest właśnie problem wspólnot, które funkcjonują, które chcą coś dobrego dla własnego kraju i dla Polski, dla kraju i dla wspólnoty, a rozpoczynają swoją drogę w głęboko zdegenerowanym otoczeniu, gdzie macie wielu fałszywych aktorów, wielu przebierańców, Gadowski, Sumliński po drodze z wielu publicystów. Jakby ktoś mnie się spytał, a kogo tutaj czytać, kogo... Fuck off, nie wiem. Rozmawiałem z Witkiem, mówię, wiesz co jest problemem tego kraju? Że gdybyśmy mieli wskazać kogoś wiarygodnego, mówię o publicystyce, o życiu publicznym, To wskazałbym może 5 osób, a Witek mówi, kogo? Kurwa, nie wiem. Nie wiem. Nie wiem. W życiu publicznym? Nie wiem. Nikogo wam nie wskażę. Nikogo wiarygodnego. Nikogo. Ja nikogo nie wskażę wam wiarygodnego. Nie ma takiej osoby. Więc to już odpowiedziałem na pytanie ewentualne, jeżeli padną tutaj lub później, za które zazwyczaj zabijam, na kogo głosować. Mam nadzieję, że takich naiwniaków tutaj nie ma. Tworzenie partii i polityczność nie jest czymś złym samym sobie. Tylko posłuchajcie. Ja tak samo mówię o geopolityce i o celach politycznych Polski. Na arenie międzynarodowej, w polityce zagranicznej nie osiągniemy, i to można przenieść na warstwę taką, która was może interesować. Co dalej robić? Konsolidować się w partii, we wspólnoty polityczne. Wiecie, co jest najfajniejsze, że ja o ruchu kamrackim nic nie wiem w ogóle. Autentycznie. Dla mnie jesteście po prostu Polakami. Wiem, że was jest, podejrzewam, że was jest dużo na terenie tego kraju, że jesteście amorficzni, że tak myślę, że powstają, że duże teraz są dyskusje, czy iść drogą polityczną i polityczności zarysowaną przez tam Olszańskiego i Osadowskiego, czy nie. Co jest zdradą, co nie jest zdradą. Ja od razu mówię, że dla mnie Osadowski i Olszański nie są wiarygodnymi ludźmi. Od razu mówię. Od razu mówię, że Olszański i Osadowski nie są wiarygodnymi ludźmi. To od razu, a ja mówię prosto, konkretnie, jeżeli ktoś tutaj przyszedł właśnie na spotkanie z panem Nikt, to ja zawsze mówię, walę prosto z mostu i nie owijam w bawełnę. U mnie nie ma żadnego tam gadania farmazonów. U mnie nie ma, nigdy nie było picu. U mnie jest jak na podwórku. Więc jeżeli ktoś będzie chciał pytać, to dla mnie te osoby nie są wiarygodne. Z wielu względów pisałem także o tym i mówiłem. Nie są wiarygodne. Wracam do ważniejszego tematu. W związku z tym to normalne jest, że ludzie się pytają, dobra, który kierunek obrać? To jest właśnie ten problem wspólnot, ludzi, którzy zaczynają od zera, zaczynają rosnąć i funkcjonują wokół brudnych wspólnot, tego całego syfu, który nas otacza. Od abewiaków, pani w urzędzie, wszędzie widzimy kłamstwo i urzędy skarbowe, to jest cały syf. Dlaczego to jest syf? Bo jest właśnie oparty, to socjologicznie nazywa się na brudnych wspólnotach. Na kłamstwie, na lipie, na układach, na fałszu, na pozycjonowaniu się. To tak jak widzicie Gadowskiego, Sumlińskiego, Bartosiaka i większość z nich, że oni jedno mówią tu, a w domu co innego. A my z Witkiem właśnie rozmawialiśmy, że masz być, nie możesz być sukinsynem. Są dzieci na sali? Nie możesz być... Okej? Nie możesz. Ja u mnie jest tak na podwórku. Ja mówię to, co tutaj, mówię na zewnątrz to, i mówię w domu to samo. Jestem autentyczny. U mnie nie ma. Złapcie mnie, ja funkcjonuję na rynku publicznym. W sferze publicznej prawie 10 lat. Kto chciał mnie znaleźć, to mnie już znalazł bardzo wcześnie. Złapcie mnie na czymś, gdzie byłem niekonsekwentny, niewiarygodny albo dwulicowy. Bardzo poproszę o przykłady.
I wy, i Polska, i wy, tu siedzący ludzie, musicie pamiętać. Ja wam mogę pewne rzeczy podpowiedzieć, bo dzielimy się siłą i doświadczeniem. Nikt nie jest najmądrzejszy. Ja się nie wymądrzam. Ja nie pozjadałem wszystkich rozumów. Ja tylko też wiele rzeczy przemyślałem i przepracowałem. Tysiące roboczo godzin przemyślałem nad tym, jak dojść do wolnej Polski. Łączy nas to samo. Tutaj nie ma żadnych sporów. Tu nas nic nie różni tutaj. To, że ktoś może mieć z jedną osobą jakieś tęsknoty lub wierzy w nie, bo są dla niego wiarygodne, okej, ja to rozumiem. To jest normalne. Ja tylko zwracam uwagę, że to jest bardzo często na rynku polskim niebezpieczne. Bo pamiętacie, że będzie boli, ale znowu się przejechałem na nim, ale następnym razem będę mądrzejszy. I będziecie cały czas robili nałogowe regulowanie uczuć. Będziecie wracali jak pies do własnych żygowin. A? A szkoda czasu na to, a im o to chodzi. Żebyście mieli głowy zajęte właśnie krzątaniną mglistych pozorów. I do rzeczy. I wy, i Polska w polityce zagranicznej. Na przykład jak ja mówię o tym, co Polska, gdyby miała już narzędzia. Mamy wolną Polskę. I wy w drodze do tej wolnej Polski. Musimy pamiętać, że jest kraj taki słaby, leżący w bardzo ważnym miejscu geopolitycznym, geograficznym. Dlaczego jest tak, jak jest od 1945 roku tu? Dlaczego poza rosnącą grupą wolnych Polaków większość śpi, rządzą nami zdrajcy, renegaci i głupcy od 1945 roku, bez zmiany. Dlaczego? A, bo my zajmujemy bardzo ważne miejsce w Europie. Geopolityczne, geograficzne, bardzo ważne, jesteśmy stworzeniem wszystkiego. Na Półwyspie Europejskim, w całej Eurazji jesteśmy kluczowi. Więc jeżeli jesteśmy kluczowi pod względem wojskowym, politycznym i gospodarczym, to ja, jako wasz wróg, będę robił wszystko, żebyście większość z was spała lub żebyście byli rządzeni przez zdrajców i głupców. Rozumiemy się? Idziemy krok dalej i w związku z tym pilnuję dalej, że kiedy my teraz, kiedy my się budzimy i sporo wiemy, mnie trudno wsadzić na lewe sanki. A dlaczego? Bo ja zbyt dużo wiem, ja zbyt dużo przeczytałem. Już mnie jeden zawodnik i drugi nie oczaruje. Ani Żyd z Nowego Jorku, ani Kacap z Moskwy. Sorry, nie ma takiej opcji. Dla mnie najważniejsza jest Polska. I dlatego jestem w przestrzeni publicznej. Nie żeby popisywać się i pokazywać, patrzcie, jaki jestem mądry, kochajcie mnie, fuck off, to mnie w ogóle nie interesuje. Nie mam zamiaru mieć ani żadnych fanboyów, ani grup wsparcia, ani wielbicieli. To, co mi zależy, to żeby każdy z was był samodzielnie myślącym Polakiem. Myślącym Polakiem samodzielnie, który nie idzie jak kurczak. Tam był guru. Nie, ja potrzebuję następny autorytet. Tam jest fajny autorytet. On tak ładnie mówi, deklamuje wiersze. Idę tam. On tak, to frajerstwo jest.
Nie chodzi mi o zatomizowanie was. Tu nie chodzi o to. Trzeba się konsolidować. No jesteście tu grupą. W grupie, no przecież siła jest. Każdego z was można byłoby zawinąć. A jak jest grupa, to hej, hele, zaraz, o co chodzi? Rozumiecie? To jest walor konsolidujący jest ważny. Polityczności jest ważny. Bo polityka jest to myślenie o rodzinie, o kulturze, o cywilizacji, o moim języku. To wszystko jest, to wszystko się spina. Ale musimy pamiętać, że tak jak Polska na rynku międzynarodowym i wy tu politycznie, moja rada dobra. My, po pierwsze, mówię o Polsce, ale mówię o kamratach, ok? To przenośnie użyję. Polska, tak jak ja bym odpowiadał za politykę zagraniczną naszego kraju i Bóg mi powiedział, proszę bardzo, masz plan? Jaki to jest plan, panie Tomku? No to nasz plan jest taki, że po pierwsze, kraj potencjalnie, relatywnie silny, bo my jesteśmy dużym krajem. My, gdybyśmy się zgrali i mądrze prowadzili naszymi zasobami, to jesteśmy bogatym, silnym, dużym, no kurczę, no Polska jest dużym krajem europejskim, mimo wszystko. Leżymy w ważnym miejscu świata, nawet nie Europy. Mamy dużo potencjału, gdybyśmy go dobrze wykorzystywali. Rozkradane to jest wszystko od 30, od 45 roku. Przy czym PRL, żeby była jasność, PRL to był naprawdę w porządku kraj, był naprawdę niezależnym krajem w porównaniu z tym, w czym my żyjemy. To wiecie o tym. Ja